Gotta find me, gotta find me, get it find me, get it find me. Hejka, tu znowu ja. Witam Was, wasza oczywista Gifu L P S. Tak, nie wiem, czy nie lubicie. Nie mam jeszcze na razie żadnych, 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 żadnych subskrypcji, bo dopiero kiedy ja zaczęłam wgrywać te filmiki dzisiaj. I tak, chciałabym Wam powiedzieć, że być może niedługo będzie shopping, ale to jest filmik pod tytułem Moje domki dla Littlest Pet Shop, więc nie przedłużajmy. Tak, pokażę najpierw może jeden zrobiony przeze mnie domek dla Littlest Pet Shopów. Tak, pokażę Wam go tutaj, taki. Niestety jest w nim trochę bałaganu. Są takie różne mebelki dla petków ogólne. Tutaj takie łóżeczko jest. Szafka nocna z budzikiem, który sama zrobiłam. I takie różne rzeczy. Tu szafa z ubraniami, to żółte. Tak, to jest szafa z ubraniami. To, o, to jest szafa z ubraniami. Dobra. Kolejnym domkiem, to nie jest już przeze mnie zrobione. Jest to domek Barbie. Tak. Możecie, może on występować w moich filmikach. Wezmę sobie moją maskotkę. No. Tak, tutaj się, są drzwi, się wchodzi. O, tutaj jest pierwszy pokój, czyli ten na dole. Tutaj jest taka fioletowa kanapa. Tutaj są schody. O, tutaj. Tutaj są schody. O, a tutaj jest górny pokój. Jest łóżko. Tak, jest łóżko. Tutaj takie rozkładane. Poduszka. No i jest pokój ogólnie, a obok jest, znajduje się łazienka. Tutaj prysznic, sedes, y, no, toaletę, yy, wanienka oraz kokardka. Nie wiem, co ona tu robi, ale okej. Dobra. No dobra, przełożyłem do tego pokoiku i położę tutaj może. A tutaj na tej półeczce na górze jest telefon i właśnie ta kokardka. Okej, następny domek to taki mały domek. Aha, to jest taki nie domek, tylko takie po prostu pudełko i ja tam właśnie zrobiłam z tego domek. Tak. Ogólnie to to jest cukiernia dla pet shopów. Tutaj jest taki stolik dla pet shopów. W cukierni tutaj jest otwierany dach. Zobaczcie, on jest teraz zamknięty.
Upsi, sorki, bo mi się przewrócił domek. I tutaj jest właśnie tak otwarte. Tutaj jest stolik dla pet shopów. Tu na różne rzeczy w cukierni oraz tutaj jest podłoga. Na różne rzeczy cukierni. Okej. Kolejny domek to taki. Tutaj jest taki wóz na kółkach. Tutaj jest łazienka tam, tam. A tam jest pokój jednoosobowy. Tam. O, tam. Tutaj. Dobra. Okej. Ostatni domek, który wam dzisiaj pokażę. A nie, sorry, nie ostatni. To y, taki domek. Kolejny domek to taki domek. On jest duży, więc tak. Zacznijmy od wejścia. Tak ogólnie to powiem, że to jest dom mojej maskotki kanału, więc ona chętnie was oprowadzi. To tak, tutaj jest, mamy drzwi. Aha, tutaj się otwiera. I można wejść do środka. W domku mamy dwa takie stoiska. Tutaj jedno, tak, takie stoisko. Tutaj drugie. Tutaj mamy łóżka. Jedno, drugie. Dać trzecie i czwarte. Cztery łóżka. Tutaj mamy balkon. Ja go biorę za łazienkę. To jest toaleta, więc obok, y, obok tak zwany pokój socjalny, taki zwykły pokój. Winda. Która się nie obniża. Y, tutaj znaczek Little Pet Shop. No, tutaj. O. Tutaj. Tutaj. Tak. Oraz jak widać takie coś, takie rury. A tutaj takie, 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 takie coś. O, że można właśnie tutaj wrzucać takie kulki i właśnie to one wędrują przez te rury. Tak, tak to się przekręca ten cukiereczek. Właśnie. Okej, odstawię ten domek. I pokażę dwa mniejsze. Pierwszym małym domkiem jest o ten. O Boże, sorki. Tak, pierwszym małym domkiem jest o ten. Tutaj jest kółko do huśtania. Ono na, do przodu i do tyłu za bardzo tak nie, ale na boki i tak się okręca, więc bardzo fajne. Tak, jeśli do przodu to tak. Wtedy. A wtedy na boki nie i się okręca właśnie. Fajne jest to. Tutaj jest taka skrytka, że na przykład pies odkopuje i to się otwiera. Wtedy i pies zakopuje i to się zamyka, tak? Tutaj jest skrzynka na, na listy. Skrzynka pocztowa, tak. Tutaj jest taki pierwszy domek. Czyli pokażę wam. Chwileczkę, tutaj jest.
Jest jeden. A tutaj na dole domek numer dwa. O, tutaj na dole. Tu, tu no. Mam, wiem, mam kiepskie światło, bo tam najbardziej docieram, nie tutaj, gdzie ja nagrywam. Tutaj jest jeszcze z, z tego domku wyjście na zjeżdżalnię dla pet shopów. Tutaj taka jest zjeżdżalnia. Mogę sobie wyjść z tego domku tędy nie i zjechać. Tak, bardzo fajny domek. Tutaj jest też taki uroczy dach z kominem. Tutaj jest właśnie się to buja to, o, to kółeczko. Zobaczcie tutaj. Pierwszy przyszedł na górę i on buja. Tak, tak. Jakoś. No. Tak, to, to jest ten domek oraz podróba takiego jednego domku dla małpek. Ale to nie jest taki sam w ogóle. Tylko w ogóle to jest podróba domku dla L P S Pet Shop. Tak, to to jest taki domek. W zasadzie podróba domku. I tak, tutaj jest płot i tak dalej. To jest pierwsze piętro. Tutaj jest podłoga. Tutaj było takie coś do huśtania, ale to mi się zgubiło. A tutaj na górze jest jeszcze drugie piętro. O, tutaj nie wiem, czy widać. O, tu teraz, tak. Tu jest drugie piętro. A tu pierwsze. No i na górze jest też taki fajowski dach. O, zobaczcie. Taki fajowski dach. Tak, można z niego zjechać i zlecieć. I jak się wejdzie na ten dach, to można właśnie spaść. No, to to jest mój jak na razie ostatni taki domek ogólnie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. To hej!